Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk motoryzacyjnie. Pozdrawiam wszystkich widzów, subskrybentów. Dzisiaj kolejny odcinek o silnikach, mianowicie o silniku jeden sześć multijet. Silnik konstrukcji Fiata montowany w Alfie Romeo, w Fiacie, w Lancii od dwa tysiące ósmego roku. W dwa tysiące dwunastym roku nastąpiła zmiana silnika na drugą generację. Co można powiedzieć o samym silniku? Czterocylindrowy, szesnastozaworowy, bezpośredni wtrysk Common Rail, napęd rozrządu paskiem, wymiana co sto czterdzieści tysięcy kilometrów lub co pięć lat, koło dwumasowe, wtryskiwacze elektromagnetyczne Boscha. Silnik, silnik był w różnych mocach od dziewięćdziesięciu poprzez sto pięć aż do stu dwudziestu koni mechanicznych. Także każdy znajdzie tu coś dla siebie. Silnik na pewno jest spokrewniony z poprzednim, z poprzednim silnikiem Fiata, dosyć znanym jeden dziewięć J T D. Blok żeliwny, dwa wałki rozrządu. Tutaj wtrysk, wtryskiwacze systemu Common Rail drugiej generacji, turbosprężarka o stałej geometrii, łopatek w przypadku słabszych wersji. W przypadku mocniejszej, najmocniejszej wersji jest to turbosprężarka o zmiennej geometrii. Dodatkowo filtr cząstek stałych, który drugiej generacji jest seryjny. Z ciekawostek takich tutaj filtr cząstek stałych jest zaraz za turbosprężarką, żeby się nagrzewał jak najszybciej, aczkolwiek trzeba zwrócić uwagę, że przy jeździe miejskiej także będzie następy-, następ-, następować bardzo szybkie zapchanie się tego filtra. Co do y, zalet, na pewno jest to silnik dosyć oszczędny, średnie spalanie poniżej pięciu, w okolicach sześciu litrów, jeżeli będziemy jeździć po mieście częściej. Dosyć y, wysoka kultura pracy, y, dosyć dobra dynamika, jak i oszczędność paliwa. Co do silnika drugiej generacji, to tutaj y, silnik pojawił się w dwa tysiące dwunastym roku. Tutaj z takich awaryjnych spraw na, na pewno musimy zwrócić na E G R oraz to, że silnik ma seryjnie y, filtr cząstek stałych, także tutaj możemy mieć problemy, jeżeli będziemy jeździć głównie po mieście.
Dodatkowo jest zastosowany trzeciej generacji układ wtryskowy Common Rail, yy, posiadający także specjalny zawór, który dawkuje ilość paliwa, spowoduje to, że jeszcze mniejsze spalanie, jak i dosyć silnik staje się jeszcze bardziej elastyczny. Także to by było na tyle odnośnie, odnośnie takich podstawowych danych silnika jeden sześć multijet. Myślę, że w kolejnych odcinkach jeszcze omówimy silnik dwa dwa, bodajże z tego co pamiętam. Także dziękuję za uwagę, pozdrawiam wszystkich widzów, subskrybentów. Do usłyszenia do następnego odcinka.